Szanowni Państwo, już dzisiaj biblioteka czeka na Państwa i czekamy z niecierpliwością, przygotowujemy się do otwarcia biblioteki. Przed przyjściem warto zapoznać się z zasadami, które będą obowiązywały w bibliotece w czasie stanu epidemii. Najważniejsza zmiana to sposób zwrotu książek. Mianowicie do biblioteki nie wchodzimy z książkami, grami, płytami, tylko wrzucamy je tutaj do tego trezora. Można bez problemu wrzucić. Proszę zerknąć. I do wypożyczalni, zarówno do wypożyczalni dla dzieci, jak i dla wypożyczalni dla dorosłych, przychodzimy tylko z torbą, w której będziemy przynosić książki, które wypożyczymy. Na Państwa będą czekały otwarte drzwi, czyli w zasadzie nie będzie trzeba dotykać żadnych klamek, drzwi czy innych miejsc, które są w bibliotece. Przechodzimy dalej. Tutaj po lewej jest miejsce, w którym jest kwarantanna książek. W naszej bibliotece kwarantanna książek będzie trwała przez 14 dni. Oczywiście, gdy przyjdziecie Państwo tutaj, drzwi będą zamknięte. Na drzwiach przypominamy o tym, żeby nie wchodzić do biblioteki z materiałami bibliotecznymi. A tutaj takie najważniejsze miejsce, czyli miejsce, w którym należy zdezynfekować ręce. I zaraz dwa kroki dalej miejsce, w którym należy zapoznać się z zasadami obowiązującymi na terenie biblioteki. Przede wszystkim w bibliotece należy być w maseczce i należy być w rękawiczkach. Jednorazowo w wypożyczalni dla dorosłych mogą przebywać 4 osoby. I co tutaj się zmieniło? Najważniejsza zmiana jest taka, że nie ma wolnego dostępu do książek. Książki będą podawać Państwu bibliotekarze, dlatego proponujemy, żeby drogą mailową wcześniej wysłać listę poszukiwanych książek i będą one czekały na Państwa 2 dni. Zadzwonimy i poinformujemy, że już są, więc będzie można je z biblioteki tylko odebrać. W jaki sposób wyszukać książki? Należy wejść na naszą stronę internetową w zakładkę katalog i tam wyszukać książki, które chcielibyście Państwo wypożyczyć. Osoby, które chcą wypożyczyć książki z działu dla dzieci i młodzieży, mogą udać się na górę. Tam również mogą jednocześnie przebywać 4 osoby.
Na razie nie udostępniamy czytelni, czyli w bibliotece będą działały wyłącznie wypożyczalnie. I najważniejsza zmiana, mianowicie wyjście z biblioteki znajduje się teraz od podwórka, czyli tuż przy szatni. Drzwi będą też otwarte i będziecie Państwo mogli tym wyjściem opuścić bibliotekę, tak żeby nie mijać się w tym wąskim korytarzyku z innymi czytelnikami. Zapraszamy Państwa, czekamy niecierpliwie i liczymy, że lektura pomoże nam wszystkim bez problemu przetrwać ten trudny okres. Dziękuję.